Drogi arcykapłanie Kajfaszu, lud nasz oddaje pokłon Jezusowi.
Nawet nasi bracia kapłani i starszyzna zgina kolano przed zwodzicielem.
Jeśli szybko nie poweźmiemy jakiejś decyzji,
Świątynia utraci swój autorytet.
Jeżeli mu się nie sprzeciwimy, wszyscy uwierzą w niego.
A wówczas przyjdą Rzymianie i zniszczą naszą świątynię i nasz naród.
On przywraca do życia umarłych.
Dzisiaj wskrzesił Łazarza.
Jutro może będzie chodził po Jerozolimie i wskrzesi jakiegoś proroka.
Jeśli będzie działał w dalszym ciągu, wkrótce cały świat uwierzy w niego.
Nie da się bowiem powstrzymać ludzi od wiary w człowieka, który może czynić rzeczy niemożliwe.
Gdyby to się stało, rzymskie legiony zajmą świątynię.
Coś należy przedsięwziąć. Ale co?
Niczego nie rozumiecie? Nie myślicie o tym, że jest dla nas korzystniej, aby jeden człowiek umarł za lud, niż aby cały naród miał zginąć.
Czyż nie jest napisane? Mój dom ma być domem modlitwy, a wy uczyniliście z niego jaskinię zbójców!
Spójrz, co on wyczynia!
Jezusa trzeba aresztować przed świętem Paschy, bez wywoływania rozruchów wśród ludu.
Czy słyszysz, co one wołają?
Tak, a czy nie czytaliście nigdy? Z ust dzieci ssących zgotowałeś chwałę sobie. Jeszcze krótki czas jestem z wami. Potem pójdę do tego, który mnie posłał. Będziecie mnie szukać i nie znajdziecie.
Dokąd to zamierza on iść, że go nie znajdziemy?
Nadeszła godzina, kiedy Syn Człowieczy ma być uwielbiony. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszeniczne wrzucone w ziemię nie obumrze, to nie wyda owocu, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Kto miłuje życie swoje, straci je, a kto nie ceni swego życia na tym świecie, uchowa je na życie wieczne. Kto chce mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie też mój sługa, a mój Ojciec uczci tego, kto mi służy. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny? Nie, właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje!
Już wsławiłem i jeszcze wsławię.
Głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem i teraz władca tego świata zostanie precz wyrzucony. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie.
Myśmy się dowiedzieli z prawa, że Mesjasz ma trwać na wieki.
Jakżeż ty możesz mówić, że potrzeba wywyższyć Syna Człowieczego?
Któż to jest Syn Człowieczy?
Czy ty jesteś nim? Synem Człowieczym?
Tyś powiedział, ten, kto we mnie wierzy, wierzy nie we mnie, ale w tego, który mnie posłał. Ja przyszedłem na świat jako światło, aby każdy, kto we mnie wierzy, nie pozostawał w ciemności. Jeżeli we mnie nie uwierzycie, pomrzecie w grzechach waszych.
Później pójdziesz.
Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść za Tobą? Życie moje oddam za Ciebie.
Życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę powiadam ci, zanim kogut zapieje, 3 razy się mnie wyprzesz. Gorąco pragnąłem spożyć tę paskę z wami, zanim będę cierpiał. Powiadam wam, że już jej więcej spożywać nie będę, aż znajdzie swe całkowite wypełnienie w Królestwie Bożym. To jest ciało moje za was wydane. Bierzcie i jedzcie. Czyńcie to na moją pamiątkę. Pijcie z niego wszyscy, bo to jest krew moja, krew nowego przymierza, która przeleje się za wielu ludzi na odpuszczenie grzechów. Powiadam wam, odtąd już nie będę pił z owocu winnego krzewu, aż nadejdzie Królestwo Boże. Syna Człowieczego?
Brać go!
Przestańcie! Dosyć! Piotrze, schowaj miecz swój, bo wszyscy, którzy za miecz chwytają, od miecza giną. Czy myślisz, że nie mógłbym poprosić Ojca mojego, a zaraz wystawiłby mi więcej niż 12 zastępów aniołów? Czy nie mam pić z kielicha, który dał mi Ojciec?
Kajfaszu, drogi Kajfaszu!
Witaj, Annaszu, mój teściu.
Przyprowadzamy ci tego złoczyńcę.
Mówi, że zburzy świątynię.
Że w ciągu 3 dni ją odbuduje.
70 lat budowano tę świątynię, a on powiedział, że...
Nazywa siebie Mesjaszem.
Twierdzi, że jest synem Boga.
Ociąga lud od naszych praktyk.
Uzdrawia w szabat.
Nic nie odpowiadasz? Co znaczą te zarzuty, jakie ci czynią?
Nie wiem, co począć. Nie mogę dowieść Jezusowi tego, o co go oskarżają. Nie mogę też prosić niezależnych sędziów, aby uznali jego winę. Owszem, przesłuchiwano nawet dwóch świadków, ale ich zeznania nie zgadzają się. Żeby skazać Jezusa, potrzebuje przynajmniej dwóch świadków, którzy osobno tymi samymi słowami potwierdzą jego winę. Jeżeli on ciągle będzie milczał, będziemy musieli go uwolnić. Poprzysięgam cię na Boga żywego. Powiedz nam, czy ty jesteś Mesjaszem? Synem Bożym?
Tak, ja nim jestem. Ale powiadam wam, odtąd ujrzycie Syna Człowieczego, siedzącego po prawicy Wszechmocnego i nadchodzącego na obłokach niebieskich.
Boże, Boże, zbluźnił! Na cóż nam jeszcze potrzeba świadków? Oto teraz z ust Jego samego słyszeliście bluźnierstwo. Jak go osądzicie?
Przesłuchiwali go nocą, a prawo się temu sprzeciwia. Nie mogą go uznać winnym ciężkiego przestępstwa tego samego dnia, którego przesłuchiwano świadków, którzy i tak nie zeznali jednomyślnie.
Bez wyznania Jezusa, że jest Synem Bożym, nie mogliby go skazać.
Mocą jakiej władzy działasz?
Prorokuj nam, Mesjaszu, kto ciebie uderzył?
Tylko namiestnik Piłat może go skazać na śmierć. Pisz. Wielki Sanhedryn w swej mądrości uznał winnym bluźnierstwa Jezusa z Nazaretu, który zwodził lud, podając się za króla żydowskiego. Ten Jezus został aresztowany, osądzony według prawa i skazany na śmierć. Jeżeli prokurator jego cesarskiej mości Tyberiusza, Poncjusz Piłat, raczy wyrazić zgodę, to Najwyższa Rada prosi, aby zatwierdził wyrok i dopilnował, aby wykonano go jeszcze tego samego dnia przed nadchodzącym szabatem. Złoczyńca nie wydalibyśmy go tobie.
Weźcie go wy i osądźcie według swojego prawa.
Nam nie wolno nikogo zabić.
Stwierdziliśmy, że ten człowiek podburza nasz naród.
Że odwodzi od płacenia podatków Cezarowi.
I że siebie podaje za Mesjasza króla.
Czy ty jesteś Mesjaszem? Królem żydowskim?
Czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie?
Czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Coś uczynił.
Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby tak było, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Ale królestwo moje nie jest stąd.
A więc jesteś królem.
Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu.
Cóż to jest prawda?